Tak jak powiedziałam przy odsłonięciu tablicy upamiętniającej profesora Adama Hulanickiego, całe życie mu pomagałam. Najpierw pomagałam magistrowi Adamowi Hulanickiemu w jego pracy doświadczalnej, robiąc dla niego bardzo dużo pomiarów w jego laboratorium. Potem pomagałam doktorowi Adamowi Hulanickiemu przy jego pracy habilitacyjnej. Potem dalej pracowałam w jego pracowni i robiłam masę doświadczeń, które on opracowywał i publikował w czasopismach. Z czasem pracownia teoretycznych podstaw chemii analitycznej się rozrosła. Profesor Adam Hulanicki był jej kierownikiem i zapadła taka decyzja, żebym mu pomagała, ponieważ było bardzo dużo pracy biurowej. Nie było komputerów, nie, telefony trzeba było specjalnie czekać na połączenia i wobec tego przez trzy dni w tygodniu na początku spektrofotometr, kolorymetr, pH-metr, biuretę i zestaw do miareczkowania zamieniłam na maszynę do pisania. Najpierw zwykłą, potem był ewenement, bośmy zakupili elektryczną, a potem był już komputer. Był zakupiony do naszej pracowni komputer. Ponieważ bardzo lubiłam moją pracę, jestem chemikiem, analitykiem z wykształcenia, wobec tego przez jakiś czas jeszcze pracowałam w laboratorium i robiłam pomiary z panem Markiem, panem doktorem już Markiem Trojanowiczem, ale po jakimś czasie już tak bardzo było dużo pracy biurowej, że cały czas właściwie pracowałam tylko dla profesora Hulanickiego. On miał rozliczne kontakty. Z racji swoich kontaktów naukowych miał dużą korespondencję z uczonymi na całym świecie, tymi, którzy zajmują się tą, temat, tą samą tematyką. Był członkiem różnych organizacji międzynarodowych, jak Międzynarodowej Unii Chemii Czystej i Stosowanej, Towarzystwo Naukowe Warszawskie, Towarzystwo Chemiczne. Rozliczne kontakty i korespondencja z różnymi osobami wymagała tego, że on pisał wszystko ręcznie, bo tak było, a czasami mi dyktował. No i ja się zajmowałam właściwie pracą biurową. Nasze życie było bardzo urozmaicone i Miał, w różnych płaszczyznach się działo. W naszym domu w Piasecznie, który dom, który to dom mąż zbudował, bo chciał ze mną razem w nim zamieszkać i tak też się stało. Gromadziliśmy rodzinę, spotykaliśmy się z naszymi dziećmi, które mieliśmy z pierwszych związków. Adam miał córkę Teresę, ja syna Tomasza. Z czasem urodziły się wnuki i w Piasecznie były rodzinne spotkania ze starszą generacją na początku, potem właśnie wnuki. Prawie każde wakacje brałam wnuki do domu, bo mieliśmy dom z ogrodem, wszyscy lubili do nas przyjeżdżać i było bardzo sympatycznie. To był nasz azyl. Mąż bardzo dużo pracował. Zawsze, kiedy po powrocie już żeśmy zjeżdżali do domu naszego w Piasecznie, po obiedzie czy kolacji, w zależności od tego, o której godzinie żeśmy tam dotarli, to na ogół zawsze pracował. Ale nie chciał rezygnować z niczego, ponieważ lubił i życie rodzinne, i życie towarzyskie. Czasami tak się zdarzało, że ja mówiłam, wiesz co, ty masz jeszcze tą recenzję do zrobienia, to może ja sama pójdę na te imieniny. Ale on mówił, nie, idę z tobą. Po prostu we wszystkim chciał brać udział. Mieliśmy, mieliśmy grono przyjaciół, nie chemików tak samo, poza licznym gronem rodzinnym. No i oczywiście też y, ważną rzeczą w naszym życiu codziennym były wyjazdy. Jak wiadomo, konferencje, sympozja są nieodłącznym elementem życia naukowego. No teraz wszystko się zmieniło, bo można nawet robić, nawet przed pandemią też tak było, że można robić konferencje online, ale jednak chyba jest szalenie ważne, żeby naukowcy zajmujący się tą samą tematyką, żeby mogli spotkać się, podyskutować. Każdy wygłosi swoją, swój, swoje wystąpienie na temat tego, nad czym pracuje. Wtedy jest dyskusja. No i te wyjazdy są jednak szalenie ważne. Mój mąż wyjeżdżał w czasie swojego życia, nie licząc warszawskich spotkań, konferencji, ponad sto czterdzieści razy.
W połowie towarzyszyłam mu. Bardzo lubił, jak z nim jeździłam, bo nie lubiliśmy się rozstawać. Żeśmy lubili zawsze być razem, żeśmy sobie wszystko rozmawiali, opowiadali. On mówi, wiesz, jak jesteś ze mną, to ja już jestem spokojny, to już, to już do, dobrze, że, że, że ja nie, nie, nie na wszystkie zajęcia chodziłam, ponieważ mnie nie wszystko interesowało, ale y, bardzo często z nim wyjeżdżałam. Mąż z racji przede wszystkim swojej wielkiej wiedzy był jednak, ale, no, no właściwie jak wszyscy mówią, już ja nie będę tutaj y, tego powtarzać, że był jednak wybitnym uczonym, ale też dzięki swojemu charakterowi, umiejętności nawiązywania kontaktów, ale też dzięki temu, dzięki znajomości języków. On no właściwie zawdzięczając rodzicom, od zawsze znał język niemiecki, angielski, co w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych jeszcze nawet nie było wcale takie popularne. No i dzięki temu też jego mentor i profesor, i nauczyciel, profesor Kemula, jego proponował najpierw jako młodego doktora na różne wyjazdy. Wciągnął go do międzynarodowej, do, międzynarodow- do różnych organizacji, takich jak Międzynarodowa Unia Chemii Czystej i Stosowanej, do Federacji Europejskich Towarzystw Chemicznych, do no, oczywiście Polskie Towarzystwo Chemiczne i tak dalej. I w związku z tym mąż miał liczne kontakty z ośrodkami naukowymi w Niemczech, we Francji, w Finlandii, w Szwecji, w Stanach też. I to spowodowało, że często miał właśnie spotkania międzynarodowe i z czasem zaprzyjaźniliśmy się z tymi uczonymi. Oni bywali u nas w Piasecznie, czasami z żonami, czasami my odwiedzaliśmy ich w ich domach w Wiedniu, czy w Paryżu, czy, czy w Sztokholmie. Dzięki temu też miał tą współpracę, mógł wysyłać swoich młodych y, uczniów, ponieważ już stworzył szkołę chemii analitycznej, już miał grono współpracowników. Teraz prawdopodobnie młody naukowiec otwiera komputer i sobie wystuka, do, do jakiego ośrodka chce pojechać, pyta profesora, czy, czy chciałby, żeby go przyjął na, na postdoku, czy na jakimś innym grancie. Ale dawniej tak nie było. Profesor Hulanicki przyjaźnił się z wieloma uczonymi w różnych krajach.
I pisał: drogi kolego, czy pan zgodziłby się, żeby mój bardzo zdolny uczeń, pan taki i taki, przyjechał do pana na staż roczny, półroczny, kilkumiesięczny. I w ten sposób większość z jego uczniów była w Japonii, w Kanadzie, w Finlandii, w Szwecji. Wysyłał tych swoich zdolnych uczniów, z których większość już jest teraz profesorami, na te wyjazdy. No a ja towarzyszyłam mu w czasie konferencji, w czasie yy, tych towarzyskich też spotkań. Dużo zwiedzaliśmy. Na początku naszej znajomości, na początku to, to, to trochę się nawet tak podśmiewałam, że ty jedziesz na konferencję, a właściwie widzisz tylko tą salę samą konferencję. No ale <laughs> potem się okazało, że jednak lubi bardzo zwiedzać i zwiedzaliśmy poszczególne miejsca i ciekawe, których no, trzeba by dużo tu opowiedzieć, cośmy i, i też nawiązaliśmy ciekawe kontakty. Życie w Piasecznie było bardzo y, dobre i ciekawe. Mąż miał spokojną głowę do pracy naukowej. Ja zajmowałam się domem, zajmowałam się wszystkimi sprawami związanymi z domem, z wnukami, z organizacją życia codziennego, ale sprawiało mi to przyjemność. Wiedziałam, był tak wspaniałym człowiekiem, sprawiało mi przyjemność po prostu przebywanie z nim nawet. No cóż, mogę powiedzieć, że był rzeczywiście człowiekiem nadzwyczajnym, nigdy się nie unosił, nie, nie denerwował na nikogo, był zgodny, nie był drobiazgowy. Czasami się zdarzało, że ja się na kogoś zżymałam, a on łagodził tą moją opinię. I ja mówiłam wtedy, wiesz, ty to jesteś anioł. A on tak patrzył na mnie figlarnie i mówił, jeszcze nie. No, <laughs> nie wiadomo, czy teraz gdzieś tam zasiada w gronie tych aniołów. W każdym razie, no, cieszę się, że został w pamięci swoich wszystkich uczniów. Cieszę się, że, że została wmurowana ta tablica poświęcona profesorowi Hulanickiemu. No i chyba na tym zakończę moją wypowiedź.
Pod kierunkiem pana profesora Adama Hulanickiego wykonałam moją pracę magisterską oraz doktorską. W Pracowni Teoretycznych Podstaw Chemii Analitycznej, której profesor był kierownikiem aż do przejścia na emeryturę, pracuję do dziś. Pamiętam profesora jako niestrudzonego badacza i organizatora badań w dziedzinie chemii analitycznej, dociekliwego poszukiwacza teoretycznych podstaw chemii analitycznej. Bezsprzecznie podzielał wypowiedziane niegdyś przez Alberta Einsteina stwierdzenie: jestem przekonany, że rozwój nauki służy przede wszystkim zaspokojeniu czystej wiedzy. Profesor był naukowcem z powołania i dydaktykiem z wyboru. Jako nauczyciel akademicki przekazywał swoją wiedzę w pisanych przez siebie podręcznikach, podręcznikach tłumaczonych przez siebie na język polski w wykładach. Pamiętam pana profesora jako dobrego, mądrego, życzliwego i wysokiej klasy człowieka. Składam jego pamięci wyrazy szacunku, podziwu i przyjaźni.
Proszę Państwa, gdy patrzę na twarz artystycznie przedstawioną na tej tablicy, twarz profesora Hulanickiego, to jak w kalejdoskopie przesuwają się <clears throat> przede mną, czy w moim umyśle, długie lata naszej ponad sześćdziesięcioletniej współpracy, przyjaznej współpracy. Wspominam nasze rozmowy w końcu lat pięćdziesiątych, gdy młodzi ludzie, gdy dwudziestolatkowie rozmawialiśmy o różnych sprawach chemicznych. Później pamięcią przechodzę do lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, trudnych lat, dlatego że uniwersytet, a z nim wydział podlegał reorganizacji i te sprawy, nie tylko naukowe, ale właśnie reorganizacji wydziału, prawda, wymagały różnych rozmów, konsultacji, aby jak najlepiej <clears throat> wszystko, zarówno dydaktyka, jak i nauka przebiegała na naszym wydziale. No i wreszcie, proszę Państwa, wspominam ostatnie lata, gdy już może nie tak często spotykaliśmy się ze względu na ograniczenia ruchowe, ale często rozmawialiśmy telefonicznie, rozmawialiśmy o różnych sprawach, nie tylko chemicznych, z chemicznych głównie, może to dotyczyło chemii medycznej, prawda, ze względu na nasze dolegliwości, no ale również były poruszane inne sprawy. Proszę Państwa, mimo że mam w pamięci, w serdecznej pamięci profesora, to jednak ta tablica, jeżeli będę nadal przychodzić na wydział i będę przychodzić koło tej tablicy, będzie silniej jeszcze poruszać moje, moją pamięć o nim, o jego dokonaniach.
Gdy skończyłem studia na Uniwersytecie Poznańskim, wówczas już nazywał się Uniwersytetem imienia Adama Mickiewicza, postanowiłem szukać pracy, a właściwie znaleźć miejsce pracy w zespole profesora Wiktora Kemuli, który był bardzo wybitną postacią polskiej i właściwie międzynarodowej chemii. Przyjechałem więc do Warszawy i w ten czas spotkałem profesora Hulanickiego, wówczas jeszcze doktora, to tak na korytarzu przywitaliśmy się. No jak podjąłem pracę już w zespole profesora Kemuli, no to nasze spotkania były częstsze. Były wówczas, był wówczas zwyczaj, żeby urządzać takie organizowane przez zespół wieczory towarzyskie. No i właśnie na jednym z takich wieczorów się bardzo zaprzyjaźniliśmy i przez te pięćdziesiąt lat naszej znajomości no, cieszyłem się bardzo jego życzliwością, zawsze mogłem liczyć na jego radę. Był to bowiem człowiek bardzo mądry i roztropny, także jako młodszy wiele korzystałem z jego porad. No a potem już nasza znajomość się stała bardziej osobista, odwiedzaliśmy się w domach. Adam wraz z małżonką bywał u nas, u nas w domu, u niego. Razem bywaliśmy u mojej córki, która była zaprzyjaźniona z państwem Hulanickim, nawet przez pewien czas, jak nie miała mieszkania, to razem z mężem mieszkali u nich. No były to bardzo życzliwe relacje i ogromnym wzruszeniem i sympatią wspominam właśnie Adama jako człowieka, którego no, no bardzo żal, że go już nie ma, ale często o nim wspominamy, zwłaszcza jak się spotykam z córką, to o nim rozmawiamy. Dziękuję.
Przy okazji wmurowania tablicy poświęconej pamięci Adama Hulanickiego chciałem jeszcze dodać jedną informację, a mianowicie o jego działalności międzynarodowej. Miał wielu przyjaciół w Europie i na świecie i w oparciu o tych przyjaciół powstawały potem programy edukacyjne w ramach tego europejskiego programu Tempus i Erasmus. Jednym z tych w jednym z tych programów brałem i ja udział i wtedy widziałem, jak fantastyczną rzeczą jest Jeżeli program jest sformalizowany umowami międzynarodowymi, to wtedy można własnych studentów wysyłać na stypendia. Ja się tego nauczyłem od profesora Hulanickiego i potem w oparciu o moje kontakty, które były jeszcze z czasów, kiedy byliśmy postdokami za granicą, z moimi kolegami właśnie z tych czasów uzyskaliśmy też program Tempus w Brukseli i w ramach tego programu wielu moich studentów i doktorantów odbyło staże zagraniczne. I to uważam za rzecz fantastyczną. To zawdzięczam pchnięcie w tym kierunku profesorowi Hulanickiemu. Mówię o tym dlatego, że jest teraz obawa, że te programy mogą zostać skreślone.
Chciałbym zabrać głos i powiedzieć parę słów o bardzo ważnej postaci w historii Wydziału Chemii Uniwersytetu Warszawskiego, historii polskiej nauki chemii analitycznej. Pan profesor Hulanicki, zdecydowanie autorytet w oczach chemików polskich. Postać wybitna, mimo że zaczął swoją karierę naukową dość wcześnie, bo w latach pięćdziesiątych zrobił doktorat, potem przebywał na stażu naukowym w Harvardzie w laboratorium profesora Lingeina. Jest to autorytet elektrochemii analitycznej w skali światowej. W powrocie do kraju tworzył szkołę. Jest to bardzo dobry przykład, że ludzie, którzy zdobywali wiedzę za granicą, w renomowanych ośrodkach budują zespół badawczy, budują szkołę naukową. Z tej szkoły mamy bardzo wielu wybitnych chemików. Ja bym mógł tu wymieniać bardzo wiele osób, które wywodzą się od profesora Hulanickiego, zarówno w Warszawie, pani profesor Bulska, pan profesor Trojanowicz, profesor Agata Michalska-Maksymiuk, jak i również w innych ośrodkach, pani profesor Godlewska-Żylkiewicz. Pamiętajmy też o tym, że wielu absolwentów profesora Hulanickiego również no, jest i za granicą. Ja może niefortunnie podałem parę tylko nazwisk, ale przecież wiemy dobrze, że jest jeszcze bardzo wiele, wiele autorytetów. Profesor Lewenstam, który od niego się wywodzi. I mógłbym jeszcze więcej tych nazwisk podawać. To są wszystko wybitni, aktywni naukowcy.
Siła pana profesora Hulanickiego polega na tym, że nie tylko stworzył szkołę naukową, ale również potrafił nadążać za biegiem czasu. Tematyki badawcze zmieniały się. Zaczął od elektrochemii klasycznej, analitycznej. Słynne jego prace dotyczące oznaczeń analitycznych z wykorzystaniem metod elektrochemicznych, potencjometrii i nie tylko. Pan profesor podążał za czasem, jego współpracownicy zmieniali tematyki, rozwijali się w różnych dziedzinach. Pan profesor jest też autorytetem jako osob- osobowość. Pamiętam pana profesora jako dziekana wydziału w czasach bardzo trudnych. Potrafił być równie uprzejmy i stanowczy, ale i również przyjazny, nie tylko kolegom, dla kolegów profesorów, ale również dla młodej kadry, czy bardziej młodej kadry nawet powiedziałbym. Ja do niej wtedy należałem. I na, potrafił odpowiedzieć na zapytanie, potrafił też doradzić. W gruncie rzeczy jest to osobowość, która wcisnęła się pozytywnie bardzo w rozwój nauki polskiej i Wydziału Chemii Uniwersytetu Warszawskiego. Warto o tym pamiętać, kiedy mówimy o dynamicznie rozwijającej się nauce. Ostatecznie dodam jeszcze jedną rzecz. Wywodził się ze szkoły profesora Kemuli. Jesteśmy w tej chwili w starej bibliotece. Biblioteka w ogóle ma, jest imienia profesora Kemuli. To była wspaniała szkoła chemii nieorganicznej, analitycznej, elektrochemii. Rozwinął tą szkołę, rozwinął działalność i o tym będziemy zawsze pamiętać. Pamiętajmy o tym, że na pewno nauka polska bardzo wiele zyskała z tego, że on był wśród nas.